Smuda, mamy problem. To zdanie najdobitniej oddaje ostatnie godziny zgrupowania reprezentacji Polski w austriackim Lienz. Do kontuzjowanego Jakuba Wawrzyniaka dołączyli dwaj bramkarze, Przemysław Tytoń, a także Łukasz Fabiański. W związku z tym w trybie nadzwyczajnie przyspieszonym Franciszek Smuda musiał powołać czwartego golkipera. To był bardzo emocjonujący dzień w Lienz. Jest godzina dziesiąta trzydzieści, trwa trening reprezentacji Polski, a Tomasz Rząsa, dyrektor do spraw medialnych kadry, przekazuje dziennikarzom bardzo ważne informacje.
Chodzi o Łukasza Fabiańskiego i Przemka Tytonia, którzy w dniu wczorajszym doznali urazów. Łukasz z barku, którego miał, który miał wcześniej operowany, natomiast Przemek narzeka na, na, na przywodziciel.
Chwilę później nowo powołanego bramkarza zobaczyliśmy w akcji. Na konferencji prasowej ocenił go Robert Lewandowski.
Cały czas potrafi stanąć na wysokości zadania i tak jak dzisiaj na treningu pokazał kilkakrotnie, że jednak nie jest mu obce abecadło bramkarskie.
Dowiedzieliśmy się, po co nowy bramkarz został powołany.
Przyjechałem typowo towarzysko, już jakiś czas temu to trener wspominał, że miał taki pomysł, żeby mnie tutaj w jakiś sposób zaprosić na zgrupowanie. A no a dzisiaj rano yy, trener mówi, to chodź, przebierz się, nie? I tak yy, dwóch bramkarzy nasz odpo- naszych odpoczywa, bo tam są przemęczeni troszkę po tych, po tych ciężkich treningach. A ja mówię, no, urodzony pasjonata piłki nożnej, więc nie mogłem odmówić.
Zapytaliśmy, czy Jerzy Dudek jest na kadrze po to, by kolportować wśród naszych kadrowiczów swoją nową biografię.
Krąży po pokojach podobno. Yy...
Obrazków dużo to mi się spodoba.
Nie, jest tylko, są tylko dwa egzemplarze, więc tutaj kartki powyrywane, każdy sobie tam te takie sentencje sobie wyrywa i w jakiś sposób e, dla, dla siebie zatrzymuje.
Co na ten temat ma do powiedzenia Robert Lewandowski?
Nie, tej książki jeszcze nie widziałem, ani nie dostałem jej, ale miło wiedzieć, może się upomnę.
Na konferencji prasowej Franciszek Smuda zakomunikował, dlaczego powołał na zgrupowanie nowego bramkarza.
Oczywiście przy, przyjechał na moje zaproszenie. E, oprócz tego, że, że go zaprosiłem, to jest moim sąsiadem bliskim i e, wypadało sąsiada też zaprosić. E,
Całe osiedle mógł pan zaprosić.
no i Jurek Dudek e, na pewno będzie tutaj również dobrym motywatorem e, na tym zgrupowaniu. Zostaje tylko do meczu jutrzejszego, no i wraca do domu.
Selekcjoner wyjaśnił także, czy ktokolwiek w miejsce Przemysława Tytonia i Łukasza Fabiańskiego zostanie ewentualnie powołany.
Mamy kontakt z tymi bramkarzami rezerwowymi i jeżeli taka potrzeba będzie, no to oczywiście dowołamy, ale dopiero w Polsce. W tej chwili zostały już tylko trzy dni nam, więc Byłoby to bez sensu tutaj przyjeżdżać na jeden dzień.
Franciszek Smuda odpowiedział, co się stanie, gdy Tytoń i Fabiański nie będą mogli usiąść na ławce rezerwowych podczas sobotniego meczu ze Słowacją.
Grzegorz Sandomierski.
A kolejne nazwisko?
Och, to bym musiał całą ekstraklasę wymienić.
W związku z kłopotami naszych dwóch bramkarzy i tylko chwilowej obecności Jerzego Dudka, cały naród musi trzymać kciuki za Wojciecha Szczęsnego. Ten nie dość, że potrafi bronić, to jeszcze strzela. Robert Lewandowski specjalnie dla nas dokonał fachowej analizy tego uderzenia.
Widziałem ten filmik i chyba reakcja Wojtka sama wszystko mówi za siebie, że <laughs> często chyba tak mu nie wychodzi, ale to wyszło mu perfekcyjnie i chwała mu za to, że jednak pomimo tego, że jest bramkarzem, potrafi e, takim zagraniem pokazać, że jednak też e, z nogami, nogi też ma opanowane, jeśli chodzi o technikę. No jeśli tak by powtórzył gdzieś na meczu, no to, to by dopiero było coś.
Franciszek Smuda odpowiedział, co się stanie, gdy Tytoń i Fabiański nie będą mogli usiąść na ławce rezerwowych podczas sobotniego meczu ze Słowacją.
A jeżeli chodzi o jutrzejsze spotkanie, no to w, w razie czego jest jeszcze Dudka, który dobrze sobie radzi w bramce.
Zapomniał o trenerze bramkarzy Jacku Kazimierskim, ale my mamy nieco lepszą pamięć. Zapytaliśmy o to Jerzego Dudka.
No, podobno też jest w dobrej formie. <laughs>
Nisko musi cenić umiejętności trenera bramkarzy reprezentacji Jacka Kazimierskiego Franciszek Smuda, skoro nie wytypował go nawet do roli rezerwowego. Najświeższe informacje o stanie zdrowia naszych kadrowiczów są następujące. Przemysław Tytoń prawdopodobnie usiądzie na ławce rezerwowych w meczu ze Słowacją, a uraz Łukasza Fabiańskiego jest poważniejszy niż się tego spodziewano. Jego obecność w kadrze na Euro dwa tysiące dwanaście jest poważnie zagrożona. Prosto z austriackiego Lienz, z murawy, na której na co dzień trenują piłkarze reprezentacji Polski, Mateusz Święcicki dla Orange Sport.